Michał Oleksiejczuk po bardzo ekscytującym, bardzo szybkim pojedynku. Postaram się być równie zwięzły jak, jak w twoim pojedynku.
Dobra, spokojnie, tam teraz coś wiesz.
Powiedz, y, Łukasz, y, zacznijmy od tej mniej przyjemnej rzeczy. Łukasz y, Klinger, on nie zgadzał się z tą decyzją, pokazywał, że no mógł walczyć. Powiedz, co ty sądzisz o tym? Byłeś najbliżej, poza sędzią.
Znaczy, no nie wiem, jak z mojego punktu widzenia, może, może, nie wiem, nie widziałem na tyle to walka, wiadomo, ale nie było odpowiedzi, no nie wiem, czy wy to widzieliście, ale nie było odpowiedzi na moją agresję.
No nie było.
No nie było, a jeszcze później, a widziałem potem jeszcze, że po prostu był, miał taki błąd w oczach, błędne oczy, nie?
To są bardzo ciężkie przerwania takie tego typu.
I ja myślę, tak, ja nie byłem zmęczony, nie byłem spięty, już tych walk troszeczkę mam.
Już wcześniej tak naprawdę go troszeczkę chwiało na tych nogach.
Cały czas waliłem takie, może to było, wyglądało, że to tam te sierpy takie, e, że to było na spięciu, ale jednak nie zabierało mi to siły. I widziałem po tym przerwaniu, że on ma błąd w oczach. No myślę, że po takim czymś, no to nie wiem, może by się tam jakoś otrząsnął, ale wątpię. Tak jak mówię, nie, nie planowałem przerywać e, tych sierpów, nie, tych e, kombinacji. Także nie wiem, ciężko mi powiedzieć. No, dziękuję mu mimo wszystko za to, że ze mną zawalczył. No i co mogę więcej powiedzieć? Mam szacunek do niego, tak jak do każdego rywala i dziękuję mu, no tyle.
Powiedz co nieco o specyfice twoich treningów, bo bardzo mi się podoba sposób, w jaki potrafisz, powiedzmy w cudzysłowie, rozbujać swój dziewięćdziesięciotrzykilowy organizm, bo widać takie zrywy i przyspieszenia, to jest naprawdę, w twoim wykonaniu to jest coś imponującego.
Hmm, no. Trenuję, tak. Myślę, że też może moja genetyka ma coś do tego, bo nie jestem jak na dziewięć trzy zawodnikiem jakimś bardzo umięśnionym. Mam ten zakres ruchu, yy, jestem w miarę szybki jak na tą kategorię, tak mi się wydaje. Mam, mam też coraz lepsze cardio. Myślę, że to te ciężkie treningi, zasługa moich trenerów, tak? Trenera Płazy, który cały czas ze mną jest, to jest, takie, to jest tak jakby mój brat, tak? On nie tylko mnie trenuje, ale też tam jest ze mną poza tym y, życiem sportowym. Drugi raz mam nowego trenera od Muay Thai, Tomka Iwaniaka. Jemu to też serdecznie dziękuję, bo ciągle ze mną pracował, y, poświęcał mi się bardzo. Myślę, że to też zaprocentowało. No i co? I myślę, że ten, taka agresja na treningu, taki głód, że ja chcę iść do przodu, tak? Nikt nie powiedział, że ja jestem gdzieś tam ze wsi czy z jakiejś małej miejscowości i że ja nie potrafię czegoś osiągnąć, bo jestem z małego klubu, tak? Także przed tą walką miałem spokój w sobie, nie obawiałem się niczego, tak jak w sumie w każdej walce nie boję się nikogo, mogę się, mogę podjąć rękawice z każdym, tak? Wiadomo, szanuję tam swoich rywali, ale respektu jakiegoś tam do nich nie mam.
Powiedz, w jaki sposób będziesz teraz dzielił obowiązki pomiędzy federacjami, bo miałeś przygodę w federacji F E N, teraz y, obroniłeś pas y, T F L. W jaki sposób się potoczy teraz twoja najbliższa kariera?
No ja myślę, że teraz najbliższa walka będzie na Fenie, tak?
Yy, nie mogę podać jakichś tam konkretów, bo nawet ich nie ma, ale myślę, że myślę, że w marcu zawalczę na, na tej gali.
Ale pewnie w marcu, mówimy o marcu.
Tak teraz dwa tygodnie odpoczynku, bo trochę jestem taki wbrew pozorom ociężały, porozbijany. To wszystko wyjdzie na pewno po walce, chociaż tam jakaś nie była ciężka. No i czekam na fen, tak? Czekam sobie spokojnie na fen yy, i tyle.
I ostatnie pytanie. Był pewien epizod z, z Ultimate Fighterem, nie, do którego nie mogłeś pójść, ponieważ byłeś za młody. Czy coś będziesz jeszcze działał w tym kierunku?
Znaczy tak, ja jestem świadomy swoich braków, jestem świadomy tych mankamentów. Wiadomo, że jakby była okazja, to bym rękawice podjął, ale jestem ostrożny w tym, co robię. Myślę, że jeszcze dużo muszę się podszkolić, żeby gdzieś tam na jeszcze wyższym stopniu te sukcesy osiągnąć. Mam na to apetyt, ale nie chcę się spieszyć, tak? Jestem młody, mam czas, na spokojnie sobie do tego podchodzę. Yy, oczywiście ciężko pracuję, no ale myślę, że jeszcze muszę te umiejętności swoje poprawić. Nie są one jakieś tam wysokie, tak? Ja muszę cały czas się uczyć i z pokorą do tego podchodzić, no i mam wiele do poprawienia jeszcze, żeby w takim Ultimate Fighterze wystąpić, tak? Tak, taka jest moja opinia.
Okej, ale mimo wszystko gratuluję świetnego zwycięstwa.
Dobra. Jeszcze muszę podziękować sponsorom, bo mi bardzo pomagają i, i muszę naprawdę podziękować. Tak, e, Gębacki, e, Kontrans, e, przewozy transportowe, firma Kamyk, Wikibus, e, Klub Konesera, Sport Mety Łęczna, którzy, którzy tak naprawdę mnie naprawiali przed tym, <laughs> przed tym starciem. E, Górnik Łęczna M M A, Spartakus Siłownia Cyców, to jest dla mnie największa pomoc, bo mój szef bardzo mi pomaga, ta pomoc jest nieoceniona. No wiadomo, że rodzice to już całk- całkiem narzeczona. No i co, i kogo tam pominąłem? A, firma Globator, i kogo pominąłem, to przepraszam, ale i tak tam zareklamuję ich na pewno jeszcze. A, i Wodzianka, to też mi bardzo, i M M A News.
Jeszcze raz w takim razie gratuluję.
Dobra, no dzięki.